Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że znowu możemy spojrzeć razem w górę i prosić: Duchu Święty, przyjdź. Kochani, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Herod Tetrarcha usłyszał o Panu Jezusie, o cudach zdziałanych przez Jezusa i był zaniepokojony. Niektórzy mówili jedno, inni coś innego jeszcze. Herod był zaniepokojony, bo słyszał o cudach, o dobru, które Jezus robi. Dobro, które widzimy w drugim człowieku. Jak słyszymy, że ktoś robi coś dobrego, to jedni błogosławią Boga i się cieszą, a inni są zaniepokojeni, są podejrzliwi. Skąd to się wzięło? Jak to możliwe? Czemu on to dobro czyni? Przecież nie powinien. A z drugiej strony możemy mieć wdzięczne serce i dziękować Panu Bogu, cieszyć się z każdego, kto czyni dobro, bo pomnażając dobro, razem dopiero tworzymy coś pięknego. Jakie jest Twoje serce? Ten herodowy niepokój, to zaniepokojenie, to są dzisiaj wszelkiego rodzaju podziały, które mamy. Oskarżenia jedni, którzy czynią dobro i drudzy, którzy czynią dobro. Oskarżenia, zazdrości, zabranianie, porównywanie się. Dzisiaj rodzice boją się, że będą oskarżeni o nadużycia rodzicielskie. Księża się boją, że będą zaraz oskarżeni o nadużycia duchowe. Urzędnicy, że będą oskarżeni o nadużycia urzędnicze. I tak każdy po kolei. Nauczyciele, że będą oskarżeni o nadużycia. I każdy, kto tylko coś robi dobrego, zaraz może być oskarżony, bo władza jest zaniepokojona. Władza, która ma nad tą osobą jakąś pieczę, jest zaniepokojona. Zamiast błogosławić Boga, że dzieje się coś dobrego. Jeżeli pójdziemy w tę pokusę, którą Herod tutaj reprezentuje, będziemy bali się czynić dobro. A my mamy mieć serce, które chce dobra, które czyni dobro, które nie boi się zaangażowania, które nie boi się oddania całego życia dla jakiegoś dzieła, żeby głosić Ewangelię. Tym dziełem może być ewangelizacja, może być coś innego, w co jesteśmy, co nam leży na sercu. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby patrząc na tę Ewangelię powiedzieć: Panie, ja chcę Cię błogosławić za każdego człowieka, który czyni dobro, za wszelkie dobro na ziemi, a zwłaszcza dookoła mnie, w pracy, we wspólnocie. Każdego człowieka, który robi dobro, błogosławię i cieszę się, że się zmaga, żeby głosić Twoją chwałę. Idźmy w tym kierunku dzisiaj, błogosławiąc dobrego Boga, a nie ulegając zaniepokojeniu.
Błogosławię z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rodzino Zoomowa. Głowa do góry, wszystko będzie dobrze. Cokolwiek się dzieje, nie ma się co martwić, tylko patrz na Jezusa. Może dzisiaj pomyślisz o adoracji, może warto troszeczkę się zatrzymać, pomodlić. Tutaj poniżej jest teledysk Mocny w Duchu. Daj mi usłyszeć Twój głos. Zatrzymać się, posłuchać, aby serce swoje napełnić obecnością Bożą. Niech to się wydarzy w nas. Dobrego dnia.